Król Izraela dowiedział się, że Izraelka zjadła, ugotowała, zjadła swojego syna łącznie z drugą Izraelką i król był w szoku, prawda, bo po prostu był taki głód w Izraelu, ponieważ wtedy Elizeusz powiedział: słuchajcie słowa Pana. Tak mówi Pan. Jutro o tej porze w bramie Samarii jedna miara mąki pszennej będzie za jednego sykla i dwie miary jęczmienia też za sykla. Który właśnie się obawiał i Elizeusz powiedział mu: nie bój się, i prosił Boga, żeby otworzył właśnie temu słudze oczy. I przez całe Słowo Boże możemy widzieć, czy też tak zwanego Starego Testamentu, czy Nowego Testamentu apostolskich yy, świadectw Słowa Bożego, że Bóg jest niesamowity, Bóg może wszystko. I ja dokładnie słowo w słowo wierzę w całe Słowo Boże, jak to miało miejsce, i to jest no, wspaniała historia.